Dzień dobry, z tej strony Ania i witam Was w podcaście Rodzicielskie Polecajki. Może zacznę od tego, że w moim przypadku ciąża zdecydowanie jest przereklamowana. Zawsze myślałam, że to będzie czas, w którym nadrobię jakieś zaległe lektury, będę oglądała, nie wiem, obejrzę całego Netflixa, przejdę jeszcze raz Wiedźmina. To akurat nawet zaczęłam, chociaż już nie, nie miałam siły, siły przejść wszystkiego, ale akurat to <laughs> zaczęłam. No po prostu myślałam, że będę leżeć, pachnieć, spotykać się z koleżankami, jakieś właśnie nadrabiać zaległe wizy- wizyty u znajomych. No po prostu, że będzie, że to będzie cudowny czas w moim życiu. No, no nie był. <laughs> No nie był. Oczywiście niczego nie żałuję, ale, ale jednak inaczej sobie to wszystko wyobrażałam. Może zacznę od tego, że kompletnie nie spodziewałam się ciąży akurat wtedy. W sensie ja bardzo czekałam na tą ciążę, bardzo długo na nią czekałam, ale akurat wtedy tak jakby nic nie wskazywało na to, że to będzie ten moment. Akurat też byłam w takim momencie w życiu, kiedy pozaczynałam różne rzeczy, właśnie na przykład zobowiązałam się do zdania egzaminów, czy nawet poszłam na brwi permanentne i nie mogłam już y, pójść na korektę, <laughs> bo już byłam w ciąży. No po prostu tak sobie wszystko planowałam, że gdzieś ta ciąża wtedy w ogóle już przestała być brana pod uwagę. W sensie, no, spodziewałam się, że kiedyś się wydarzy, ale nie, że akurat wtedy. A tu takie boom, jest super. I wydaje mi się, że, no, że jednak tak patrząc na, na, na całą tą moją ciążę, że, że słabo ją znosiłam. Wiem, że są dziewczyny, które po prostu, dla których to jest faktycznie cudowny czas, które świetnie znoszą, które tak naprawdę w niczym im ona nie przeszkadza, mogą robić to, co robiły, chodzą do pracy do samego końca. No, no u mnie niestety tak nie było. I myślisz sobie, jak źle może być? No, no może być. <laughs> To może przejdę tak po kolei przez, przez trzy trymestry, bo były one, wydaje mi się, zupełnie inne i, i faktycznie gdzieś ta granica między tymi trymestrami była zachowana, że kiedy wchodziłam właśnie w nowy trymestr, to, to, to zmieniało się to wszystko. I zacznę od tego pierwszego trymestru. I kiedy dowiedziałam się o ciąży, to takie pierwsze moje myśli, hmm, no w sumie nie jest źle, dobrze się czuję, aczkolwiek bardzo dużo było w tym wszystkim strachu. W sensie wiem, co złego może się wydarzyć na początku, jestem tego świadoma i cały, ca-, cały ten początek, całe te pierwsze tygodnie były po prostu okrojone takim dużym stresem, strachem, że może jednak to się nie uda, że, że zadzieje się coś złego. Każda wizyta u lekarza to był taki stres, potworny ból brzucha ze stresu. Każde U S G to po prostu aż wstrzymywałam oddech i czekałam na tę informację, że okej, serduszko dalej bije.
No było to naprawdę, naprawdę bardzo stresujące i no nie wspominam tego dobrze. Po kilku tygodniach, no niestety te takie standardowe <laughs> objawy pierwszego trymestru też przyszły, czyli wymioty, mdłości. Te mdłości były tak potworne. Pamiętam, że, yy, że nie mogłam nawet się zbliżyć do lodówki, w ogóle tych zapachów czuć. Nie byłam w stanie ugotować obiadu, już nie mówiąc o tym, żeby go zjeść. <laughs> Pamiętam, że jeden tydzień byłam w stanie jeść tylko białą bułkę z szynką i to musiała być biała bułka, taka konkretna biała bułka i jeszcze wysyłałam męża, żeby jeździł, szukał tych białych bułek, bo nie byłam w stanie nic innego zjeść. A jeszcze Sprite do picia, tak, Sprite jeszcze mi pomagał. Także byłam na bułce z szynką i, i Sprite'cie. Później, jak trochę już zaczęłam więcej, więcej rzeczy tolerować, na przykład z mężem przez tydzień jedliśmy pierogi na obiad, <laughs> bo po prostu ani nic nie byłam w stanie ugotować, ani na nic innego patrzeć. No, no słabe uczucie, a jak, jak coś mąż na przykład dla siebie smażył, nie wiem, jajecznicę, to później wietrzyłam cały dom, bo tak potwornie mi śmierdziało, no nie mogłam tego wytrzymać. Także, także te mdłości będę długo pamiętać, no i te wymioty, no i niestety nie przeszło to tak do końca, z, że zaczął się drugi trymestr i to przeszło. Troszkę dłużej to trwało, ale też, też bez przesady, tak stopniowo już w drugim trymestrze odchodziło. No i ten, ten stres chyba tak naprawdę dominował najbardziej w pierwszym trymestrze i też to, że tak naprawdę no nie chciałam jeszcze się dzielić tą informacją ze wszystkimi przez to, że no różne rzeczy jeszcze mogły się wydarzyć na początku. No i te, te ukrywanie tej ciąży, tak jakby no nie piję, bo musiałam wymyślać, to takie <laughs> też jest słabe. No i też to, że spotykaliśmy się ze znajomymi, a ja potwornie źle się czułam. I po prostu już tylko czekałam, aż te, <laughs> aż te spotkania się skończą i tak naprawdę już zaczęłam ich unikać. Wolałam po prostu zostać w domu. W tym najgorszym momencie to, to czułam się tak potwornie źle, że po prostu byłam w stanie tylko leżeć na kanapie. Nawet, nawet nie byłam w stanie nic, nie wiem, włączyć w telewizji, obejrzeć, na niczym się skupić. Po prostu leżałam i, i patrzyłam się w przestrzeń. Było mi tak bardzo niedobrze, byłam tak bardzo zmęczona, wszystko mnie bolało. Yy, no, straszne uczucie. I też bóle brzucha. No tak naprawdę fajnie, w ciąży nie ma się okresu, super, ale tak bardzo bolał mnie brzuch, jakbym cały czas miała okres. No i jeszcze nie mogłam nic, nic wziąć tak naprawdę na te bóle. Ewentualnie nospę, ale też już są jakieś tam badania, że nospa niekorzystnie wpływa, więc tak trochę nie bardzo chciałam jej brać. A zresztą z doświadczenia wiem, że nospa to na mnie średnio działa. No żadnego termoforu, gorących kąpieli, co normalnie bym użyła, to, to, to nie mogłam. Więc tak leżałam z tym bólem brzucha w tej kanapie i z tymi <laughs> mdłościami. Ciężki to był, to był czas. A jeszcze tak, tak, tak z tego co pamiętam, pierwszym takim objawem w ogóle, który poczułam, to było takie zmęczenie. Że pamiętam, pamiętam do tej pory, jak poszłam zrobić paznokcie u stóp do kosmetyczki i tak siedziałam na tym krzesełku i te stopy miałam na tym podnóżku I cały czas tak przysypiałam, że te stopy mi tak, nogi mi się tak spadały z tego podnóżka i tak musiałam się bardzo, bardzo skupić, żeby utrzymać te nogi prosto, żeby no, ta kosmetyczka mogła mi zrobić te paznokcie. I pamiętam, że to było takie wyzwanie, że tak Boże, nie zasnąć. To zmęczenie no, faktycznie było takie, takie duże i też jak kończyłam pracę tej szesnastej, siedemnastej, jadłam jakąś tam lekką kolację i szłam spać. I spałam do rana. I wstawałam i znowu praca, spanie i, i tyle. No, nic więcej nie mogłam z siebie wykrzesać na początku. Także było to tak naprawdę no, taki ciężki okres pod względem takim fizycznym, że, że po prostu nie miałam na nic siły. A też takie podchwytliwe jest to, że w pierwszym trymestrze jeszcze się tam większość osób nie dzieli tą informacją, a tak naprawdę i nie widać też tej ciąży, a tak naprawdę no, ja czułam się bardzo źle. I kiedy mówi się na przykład, że nie wiem, że yy, kobiety w ciąży przepuszcza się w kolejkach, no to raczej mówi się o takich widocznych ciążach. A tak naprawdę no ja w tej kolejce ustać to właśnie w pierwszym trymestrze nie, nie dałam rady, po prostu robiło mi się słabo, kręciło mi się w głowie. Więc to jest takie, takie trochę słabe. No ale cóż, no, no tego się spodziewałam. Akurat pierwszego trymestru takiego cięższego się spodziewałam, bo to, to dużo się słyszy właśnie o tych wymiotach, mdłościach, że, że jest to dokuczliwe. Ale cały czas lekarz powtarzał mi, że Pani Aniu, przyjdzie drugi trymestr, będzie lepiej, proszę wtedy korzystać z tego czasu, żeby odpocząć albo porobić jakieś ciekawe rzeczy, no, że będzie super. I faktycznie tak było. Czułam się o wiele lepiej, przyszły te mdłości, przyszło zmęczenie, już pojawił się ładny, zaokrąglony brzuszek. Po prostu czułam się kwitnąco. No i trwało to maks dwa tygodnie, bo zaczęłam chorować. To był okres tak styczeń, luty, może bardziej luty, marzec, gdzie no jeszcze tych chorób było dużo. No i zaczęłam łapać infekcję za infekcją, a tak naprawdę w ciąży no nie ma za wielu rzeczy, które można brać na choroby, więc leczyłam się jakimiś domowymi sposobami. No i faktycznie czułam się, czułam się bardzo źle. Nawet w pewnym momencie złapaliśmy oboje z mężem COVID, więc też miałam na karcie ciąży wpisane COVID w ciąży. Całe szczęście na nic to nie wpłynęło i syn urodził się zdrowy, ja tam też w miarę łagodnie to przeszłam, ale po tym covidzie dopadł mnie taki kaszel pokowidowy i bardzo, bardzo mocno kaszlałam, a że nie mogłam jakiegoś takiego syropu hamującego kaszel brać ze względu na ciążę, to w pewnym momencie zaczęły mnie boleć żebra i okazało się, że od kaszlu naciągnęłam sobie mięśnie przy żebrach. No i tutaj tak samo. Nic nie mogłam na to brać, a ból był potworny, po prostu ledwo się ruszałam. W ogóle nie mogłam się na łóżku obracać. Kaszel tak strasznie mnie bolał, po prostu łzy mi ciekły. To trwało ładnych parę tygodni tak naprawdę. Chodziłam do fizjoterapeutki, trochę mi tam pomagały te wizyty, ale też no nie było to jakieś przełomowe. Także cały drugi trymestr przebiegł mi pod, pod znakiem chorowania, no i tego, tego bólu przy żebrach. Także no zapowiadało się naprawdę pięknie.
Ale niestety, niestety tutaj też nie było super. No i przyszedł trzeci trymestr, brzuch już duży, już ciężko, już bóle pleców, bóle miednicy, bóle spojenia łonowego. Pamiętam, jak poszłam na taki dłuższy spacer i ledwo z niego wróciłam. To był taki ból, po prostu nie wiedziałam później, co ze sobą zrobić. Tak naprawdę przez cały ten trzeci trymestr to w żadnej pozycji nie było mi już wygodnie. Ani leżeć, ani stać, ani chodzić, ani siedzieć. W nocy budziłam się co godzinę. Albo siku, albo y, bolał mnie po prostu już bok, na którym leżałam i musiałam zmienić ten bok. I każda zmiana strony wiązała się z pobudką, bo też spałam z taką tą wielką poduszką ciążową, którą trzeba było przerzucić na drugą stronę i żeby się w ogóle obrócić. To, to też było wesołe. Mam wrażenie, że teraz z małym dzieckiem śpię o wiele więcej w nocy i lepiej niż, niż spałam w tym trzecim trymestrze ciąży. No i też tak naprawdę ten, już końcówka tego trzeciego trymestru to już się czułam jak taki balon i tylko chciałam po prostu już urodzić, już i skurcze cały czas się pojawiały, takie dolegliwości okołoporodowe, więc już też robiłam wszystko, żeby urodzić, tak naprawdę jakieś, nie wiem, chodzenie po schodach i tym podobne, także też, ale zmuszałam się też do spacerów, ale też już, już czekałam po prostu, już czekałam tego porodu. A co robiłam, żeby sobie ulżyć w tym cierpieniu? No, chodziłam do fizjoterapeuty uroginekologicznego, ćwiczyłam, dużo ćwiczyłam tak naprawdę. Oczywiście wszystko to były te takie ćwiczenia yy, dla kobiet w ciąży, ale codziennie, codziennie coś ćwiczyłam. Chodziłam też regularnie na, na jogę, tam w, nie wiem, trzydziestym którymś tygodniu skończyłam. To też mi dużo, dużo pomagało. Oczywiście tam prowadząca dostosowywała ćwiczenia do mnie, w sensie do tego, że jestem w ciąży. Ale tak to robiłam większość to samo, co, co inni uczestnicy zajęć, bo to nie było jakieś zajęcia dla ciężarnych, tylko po prostu joga, na którą chodziłam od dłuższego czasu. Starałam się chodzić na spacery, ale teraz jak sobie to przypomnę, to były tak krótkie spacery, ale zawsze coś. Też to, co mi pomagało, to obkładanie się poduszkami, żeby po prostu znaleźć sobie jakąś wygodną pozycję, to poduszka tu, poduszka tam i jakoś tam dało się chwilę poleżeć, ale, ale no, nie było to wygodne zdecydowanie. Ale tak jak właśnie przypominałam sobie, jak, jak ta ciąża wyglądała, no bo teraz już jestem prawie pięć miesięcy po porodzie, więc już trochę minęło, to, to tak naprawdę bardzo szybko zapomina się o tych ciężkich chwilach. I tak, kiedy, kiedy na początku usiadłam tak jakby do tego, żeby spisać sobie te punkty do dzisiejszego podcastu, to pamiętałam tam, że były jakieś mdłości, coś tam mnie bolało, ale że ogólnie spoko, że ładny brzuszek, że fajnie robiłam sobie te zdjęcia, jak on tam rósł z tygodnia na tydzień, że trochę sobie tam faktycznie odpoczęłam. I dopiero tak musiałam się bardziej skupić, bardziej, bardziej tak powspominać mocniej, żeby, żeby dojść do tych faktycznie trudnych momentów i że jednak ta ciąża no, była ciężka. Ale, ale właśnie no, całe szczęście, że zapomina się szybko o tych ciężkich chwilach. Tak samo zresztą w przypadku porodu. I myślę, że że będzie to dla mnie też fajna pamiątka. Jak kiedyś wrócę do tego podcastu, żeby posłuchać, <laughs> jak, jak znosiłam tę ciążę, że no, no faktycznie nie, nie, nie było tak kolorowo, było trochę miłych rzeczy, ale jednak no było ciężko po prostu. To tyle na dzisiaj. Myślę, że w kolejnym podcaście opowiem albo o przygotowaniach do porodu, albo już o samym porodzie, zobaczymy. A teraz chciałabym zaprosić Was na mojego Instagrama i TikToka o tej samej nazwie, czyli Rodzicielskie Polecajki. I dziękuję bardzo za wysłuchanie. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, hej, pa!